Witam serdecznie w kolejnym filmie. Długo nas nie było, ale coś nowego. Dzisiaj na, na serwisie mamy Zippa Pro pięćdziesiąt. Klient zgłasza problem z wiecznym wypalaniem się żarówek, rozładowaniem akumulatora. Więc pozwoliliśmy sobie zaproponować klientowi założenie, zamontowanie światła do jazdy dziennej, które bierze naprawdę mało prądu. Chciałem pokazać, jak to powinno się podłączać. Podłączamy do świateł postojowych. Nie każdy Zipp ma takie same, takie samo podłączenie instalacji. Tutaj akurat na pierwszej pozycji świateł pozycyjnych jest postój z przodu. Po włączeniu reflektora postój z przodu się automatycznie włącza, co jest bardzo fajnym rozwiązaniem, jeśli chodzi o to, o, o to światło jazdy dziennej. Światło jazdy dziennej można z powodzeniem, że tak powiem, używać zgodnie z przepisami ruchu drogowego, nie jest to zabronione. Więc tak, jak podłączamy? Podłączamy do, do brązowego przewodu, gdzie mamy napięcie po, na pierwszej pozycji wyłącznika świateł. Jest światło postojowe. To jest ta mała żarówka, nie widać teraz, bo świeci nam lampa z, z kamery. Na, pojawia nam się napięcie stałe dwanaście woltów z akumulatora, więc czerwony przewód tego światła podłączamy do brązowego kabla, minusowy do czarnego. Oczywiście wszystko lutujemy. Bardzo ważną sprawą jest, żeby to lutować, bo później kable śniedzieją, robią się jakieś zimne styki i, i nie ma to przejścia. Wiadomo, trzeba zaizolować, no i wszystko potem gra. Za chwilę pokażę po podłączeniu tej kostki, jak to wszystko działa. Mam już podłączone, podłączoną kostkę. Ja to zrobiłem yy, tak, żeby Wam pokazać. Yy, yy, włączamy kluczyk na pierwszą pozycję. Akurat ten Zipp ma w taki sposób światła zbudowane, że na pierwszej pozycji mamy postojowe światło z przodu i zarazem nam się włącza światło do jazdy dziennej, LEDowe. Yy, tak, widać z daleka, może pokażemy. Po włączeniu silnika oczywiście i włączeniu świateł wyłącza nam się oczywiście światło yy, postojowe i światło do jazdy dziennej, a z tyłu postój dalej świeci. Bardzo fajnie to jest rozwiązanie w tym modelu, no nie wszystkie tak mają. Yy, nie pamiętam, który to jest rocznik, bo tego bardzo dużo wyprodukowano. Co, co, co Zipek, to inna, to, to inna instalacja. Uruchamiamy silnik, mamy światło normalne z reflektora. Zmiana nam działa. Po włączeniu światła postojowego mamy światło do jazdy dziennej. To by było na tyle.